Cześć, w tym filmie opowiem Wam trochę o kostce WitEden. Więc jest to najnowszy model WitEden typ C pięć. Dostajemy ją właśnie w takim pudełku, na którym widnieje budowa kostki, no i krótki opis. Sama kostka po wyjęciu z opakowania jest od razu nasmarowana. Nie musimy się martwić o dodatkowe smarowanie. Bardzo ważną rzeczą w tej kostce jest super ścinanie zakrętów. czterdzieści pięć bez problemu na każdej ścianie. Więc to jest naprawdę duża zaleta. Ścinanie tylne, może tyle. Już więcej tak sobie ścina, ale te kilkanaście stopni całkiem w porządku ścina. Na górnej ścianie widzimy logo WitEden. Jeśli chodzi o budowę kostki, jest ona następująca. Zastosowano tutaj taki specjalny system anty, właśnie, żeby klocki nie wypadały. Tak to wygląda w środku. Tutaj mamy taką szczelinę, dzięki której klocki nie wypadają. Tak wygląda yy, krawędź, a tak narożnik. Więc dość taka ciekawa, nowa budowa. Klocki możemy otworzyć, bo są one zbudowane tak jak w Dianach z trzech części. Szybko kostkę poskładam. Jest ona dość ciasna jeszcze. Trzeba ją na pewno będzie wyregulować. Ciężko wkłada się te pojedyncze kawałki. Ok, jest. I tutaj oczywiście mamy tutaj śruby regulacyjne na każdej ścianie, więc kostkę możemy wyregulować. Tak to tutaj wygląda w ten sposób. Więc kostka jest naprawdę godna polecenia. Zdecydowanie warto ją kupić u Magicznej Kostki, do czego namawiam i serdecznie polecam Wam właśnie ten sklep. Może pomieszam kostkę i sami zobaczycie, jak to wygląda. Bardzo fajne naklejki, są takie ciut jaśniejsze od tych takich, co y, przyzwyczaił nas Diane, są według mnie lepsze. Ja wolę takie jasne naklejki. Bardzo dobra kostka, a ja Wam serdecznie dziękuję. Cześć!